Panie Marszałku, Wysoka Izbo! Projekt, nad którym procedujemy, jeśli wejdzie w życie, to będzie pewnego rodzaju precedensem, bo będzie pojawiała się w kolejnych latach i, i dla tego rządu, i dla kolejnych być może w przyszłości pokusa, żeby zamiast racjonalnie zarządzać budżetem, po prostu w razie czego dalej się zadłużać. Pani poseł Beata Szydło powiedziała o konsekwencjach. Albo zwiększymy deficyt, albo będziemy musieli dokonać, rząd będzie musiał dokonać ostrych cięć. Tak naprawdę to nie ma żadnego znaczenia, to jest tylko przypudrowanie na kilka miesięcy sytuacji finansowej kraju. Dlatego, że jeśli teraz zwiększymy deficyt, to te cięcia będą i tak musiały nastąpić w przyszłym roku. No w tym roku będzie o tyle trudniej rządowi, że nie można zmieniać podatków, więc dla rządu wygodniejsze jest oczywiście zwiększenie na ten rok deficytu. Tak czy tak Ruch Palikota nie będzie wpisywał się w taką politykę. Konsekwentnie nie będziemy popierali tego projektu i jeżeli Platforma doprowadziła do takiej sytuacji, że musi nowelizować budżet, to niech ze swoją stabilną koalicją weźmie to na swoje barki i zrobi to samo. Dziękuję.